Witam Was, widzowie, w tym krótkim poradniku. Jest to poradnik zrobiony dla Matek dwieście osiemdziesiąt osiem. Pytał mnie się on, skąd można pobrać realism mod, więc właśnie podaję. Oczywiście wszystko będzie w opisie, wszystkie linki, ale jak ktoś nie zagląda, no to może właśnie sobie tak przypisać. Jego sprawa. To tak. Następnie pytał mnie się, jak wgrać. Więc tu oto masz lokację. Dysk twój, tam gdzie masz document and setting. Oczywiście to ja mam angielską wersję, więc będzie może inaczej pisać. Administrator, czyli twój użytkownik, local, local setting, application data, Activision, cod waw i potem mods. Tego folderu mods nie ma, więc trzeba, się, trzeba sobie go dograć. Tu masz skąd można pobrać wszystkie mody, wszystkie mapy. Jest to bardzo fajna strona, więc warto na nią zajrzeć. A tu jeszcze masz y, patche do Call of Duty pięć, do Call of Duty cztery, dwa oraz jakiejś innej wersji Call of Duty. To tyle w tym poradniku. Y, proszę oglądać moje filmiki. Żegna się z wami Gibon. Na razie. Witam was jeszcze. Zapomniałem mm, powiedzieć, że mm, przy ściąganiu jakichś modów, map y, trzeba wkleić y, do tego folderu maps lub nawet jak y, nie macie tego folderu, to chyba przy instalacji, bo w niektórych są instalarki, instalki, przepraszam, y, lub po prostu y, tylko y, patche, y, więc albo trzeba ogólnie y, zainstalować i podać właśnie taką lokację, albo wypakować i zrobić y, folder o nazwie mods, czy tam mod, nie pamiętam już, no i tam wsadzić. I przy włączaniu powinno być. Jak jeszcze będziecie mieli prośbę co do realizmu mod, jak wgrać mapy, to też mogę pomóc. To też można załatwić w bardzo prosty sposób. To tyle.